Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dzisiaj odmówimy specjalną modlitwę. Poprosimy o wstawiennictwo świętego Jana Pawła, aby chronił nasze rodziny przed wszelkim złem. W tym momencie zatrzymajmy się, w ciszy i skupieniu, i powierzmy nasze domy oraz naszych bliskich pod Jego opiekę. Z wielką wiarą i ufnością módlcie się ze mną teraz. Święty Janie Paul, przychodzę dziś do Ciebie z pokornym sercem, prosząc o Twoje wstawiennictwo. W Twoje ręce składam moją rodzinę i nasz dom, wierząc, że przez Twoją modlitwę będziemy otoczeni Bożą ochroną i miłością. Ojcze Święty, Ty, który w swoim życiu niestrudzenie broniłeś rodzin i wartości małżeńskich, proszę Cię, abyś zachował naszą jedność. Niech nasza rodzina będzie miejscem o nieocenionej wartości, pełnym pokoju i wzajemnej miłości, zdolnym pokonać wszystkie trudności. Święty Janie Paul, Twoje serce było przepełnione miłością do ludzi, szczególnie tych najsłabszych. Proszę Cię, spójrz łaskawie na moją rodzinę i chroń nas przed wszystkim, co mogłoby zakłócić nasze relacje i harmonię. Wstawaj się za nami u Jezusa Chrystusa, aby nasz dom był zawsze wypełniony Jego obecnością. Niech Twoje modlitwy wypraszają dla nas łaskę Bożej ochrony, aby żadne zło nie mogło przeniknąć przez nasze progi. Ojcze Święty, proszę Cię o wstawiennictwo za moją rodzinę. Niech żadna niezgoda, żaden podstęp wroga nie znajdą miejsca w naszych sercach i w naszym domu. Niech każda przestrzeń tego domu będzie wypełniona pokojem i harmonią. Święty Janie Paul, wspieraj mnie, abym codziennie pielęgnował te fundamentalne wartości w mojej rodzinie, budując relacje oparte na przebaczeniu i wzajemnym zrozumieniu. Panie, w Twoje ręce oddaję wszystkie nasze codzienne troski. Ojcze Święty, wstawaj się za nami, abyśmy w chwilach trudności zawsze znajdowali siłę i odwagę, by iść naprzód. Niech nasze serca pozostaną otwarte na Twoją mądrość i łaskę. Święty Janie Paul, Twoje życie było świadectwem oddania i miłości do Chrystusa.
Módl się za nas, aby nasza wiara nigdy nie osłabła, szczególnie wtedy, gdy stajemy w obliczu przeciwności. Prowadź nas, abyśmy zawsze pamiętali, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Ojciec Święty, Ty, który żyłeś w czasach pełnych cierpienia, proszę Cię, abyś nauczył nas, jak znajdować nadzieję w trudnościach. Niech Twoje życie będzie dla nas przykładem wiary, która przezwycięża wszelkie przeszkody. Święty Janie Paul, módl się za nami, abyśmy nigdy nie zapomnieli o potrzebie codziennej modlitwy. Proszę, pomagaj nam budować więź z Bogiem poprzez wspólne chwile z Nim, które zjednoczą naszą rodzinę w miłości. Ojciec Święty, który z miłością pielgrzymowałeś do ludzi na całym świecie, módl się za nami, aby nasze rodziny były zawsze otwarte na siebie nawzajem i na potrzebujących. Niech nasze domy staną się miejscem Bożego światła dla innych. Święty Janie Paul, Ty, który znałeś radości i trudności życia rodzinnego, proszę, bądź obecny w naszych codziennych sprawach. Pomagaj nam stawiać Boga na pierwszym miejscu, tak jak Ty to czyniłeś w swoim życiu. Ojciec Święty, naucz nas dostrzegać piękno w małych gestach i codziennych chwilach. Proszę, módl się za nami, abyśmy byli wdzięczni za każdy dzień, który możemy spędzić razem, umacniając naszą więź. Święty Janie Paul, Ty, który byłeś świadkiem Bożych cudów w życiu ludzi, wstawaj się za nami, abyśmy nigdy nie tracili wiary w Jego moc. Pomagaj nam ufać, że Bóg zawsze działa dla naszego dobra. Ojciec Święty, proszę, wypraszaj dla naszej rodziny dar przebaczenia. Niech Twoja modlitwa pomaga nam przezwyciężać konflikty i budować dom oparty na wzajemnym szacunku i miłości. Święty Janie Paul, Twoje życie było świadectwem wiary, nadziei i miłości. Proszę, pomagaj nam być świadkami tych wartości w naszym codziennym życiu, abyśmy mogli przekazywać je następnym pokoleniom. Ojciec Święty, proszę, otocz nasze domy Twoją modlitwą, aby były miejscem spokoju i radości. Niech Twoje wstawiennictwo chroni nas przed wszelkimi zagrożeniami duchowymi i materialnymi. Święty Janie Paul, proszę, abyś pomagał nam dostrzegać obecność Boga w każdym członku naszej rodziny. Niech Twoja modlitwa prowadzi nas do głębszego zrozumienia i wzajemnej troski.
Ojciec Święty, który oddałeś swoje życie służbie Kościołowi, módl się za nami, abyśmy potrafili służyć sobie nawzajem z miłością i oddaniem. Niech nasze rodziny będą odbiciem miłości Chrystusa. Święty Janie Paul, w Twoje ręce składamy nasze prośby. Proszę, prowadź naszą rodzinę do Chrystusa, abyśmy mogli żyć w pokoju i jedności, których źródłem jest Jego miłość. Święty Janie Paul, w Twoje ręce składam dziś nasze obawy i lęki, prosząc o Twoje wstawiennictwo. Wstawaj się za nami u Boga, aby nasze rodziny były chronione przed wszelkim złem, zarówno tym widzialnym, jak i niewidzialnym. Ojciec Święty, Ty, który byłeś świadkiem wielu trudności i ataków zła w swoim życiu, proszę, wyproś dla nas siłę do walki z tym, co może szkodzić naszej wierze i jedności. Niech Twoje modlitwy staną się tarczą przed każdym zagrożeniem. Święty Janie Paul, który w swoim życiu zawierzyłeś wszystko Maryi, prosimy, abyś modlił się za nasze rodziny, by Matka Boża była naszą nieustanną pomocą w chwilach próby. Niech jej obecność odpędza od nas wszelkie niebezpieczeństwa. Ojciec Święty, Twoja wiara była latarnią nadziei w czasach mroku. Proszę, wspieraj nas w chwilach, gdy czujemy się zagubieni, abyśmy zawsze zwracali się do Boga jako naszego schronienia i źródła siły. Święty Janie Paul, proszę, wyproś dla nas łaskę mądrości, abyśmy potrafili rozpoznawać i unikać tego, co mogłoby zaszkodzić naszym duszom. Niech Twoja modlitwa chroni nas przed pułapkami grzechu. Ojciec Święty, proszę, wypraszaj dla nas pokój, który płynie z ufności w Bożą opiekę. Niech nasze domy będą miejscem, gdzie zło nie ma dostępu, a dobro zawsze zwycięża. Święty Janie Paul, Ty, który byłeś głosem nadziei dla całego świata, módl się za nami, abyśmy nigdy nie poddawali się w obliczu trudności. Niech Twoje życie będzie dla nas przykładem niezachwianej wiary. Święty Janie Paul, Twoje serce zawsze było zwrócone ku Bogu. Proszę, módl się za nas, abyśmy również potrafili oddać nasze życie Chrystusowi i pozwolić Jego miłości kierować naszymi działaniami. Ojciec Święty, Twoja modlitwa była źródłem Twojej siły.
Proszę, naucz nas, jak zwracać się do Boga z ufnością i pokorą w każdej chwili naszego życia, szczególnie w chwilach trudności. Święty Janie Paul, proszę, abyś pomagał nam budować w naszych domach atmosferę modlitwy i zaufania do Boga. Niech Twoje wstawiennictwo wspiera nas w chwilach, gdy zło próbuje zakłócić nasz spokój. Ojciec Święty, proszę, abyś pomagał nam przezwyciężać pokusy, które oddalają nas od Boga. Twoje życie było świadectwem wiary, która pokonuje wszelkie przeciwności. Proszę, wspieraj nas swoją modlitwą. Święty Janie Paul, proszę, wypraszaj dla nas łaskę pokoju i jedności w naszych rodzinach. Niech Twoje modlitwy chronią nas przed rozłamami i pomagają budować relacje oparte na wzajemnym szacunku. Ojciec Święty, proszę, otocz nas swoją opieką, abyśmy mogli z ufnością stawać czoła wszystkim trudnościom. Niech Twoja modlitwa będzie dla nas źródłem siły i odwagi. Święty Janie Paul, w Twoje ręce składam nasze troski i obawy. Proszę, módl się za nami, abyśmy potrafili oddać nasze życie w ręce Boga i zaufać Jego prowadzeniu. Ojciec Święty, Twoje życie było pełne miłości do ludzi. Proszę, naucz nas, jak kochać i chronić naszych bliskich, aby nasze rodziny były odbiciem Bożej miłości w świecie. Święty Janie Paul, przychodzę dziś z pokornym sercem, prosząc o Twoje wstawiennictwo w sprawie jedności naszej rodziny. Proszę, módl się za nami, abyśmy zawsze pozostawali blisko siebie, wspierając się nawzajem w miłości i wierze. Ojciec Święty, Ty, który tak wiele razy mówiłeś o pięknie życia rodzinnego, proszę, wyproś dla nas łaskę harmonii w codziennych relacjach. Niech nasze słowa i czyny zawsze budują, a nie niszczą, jednocząc nas w miłości Chrystusa. Święty Janie Paul, Twoje życie było świadectwem głębokiej więzi z Bogiem. Proszę, módl się za nami, aby nasza rodzina mogła doświadczać tej samej bliskości z Chrystusem. Niech On będzie fundamentem naszej jedności. Ojciec Święty, wstawaj się za nami, abyśmy potrafili być dla siebie źródłem miłości i wsparcia. Niech każda rozmowa, każdy gest w naszej rodzinie odzwierciedlał miłość, którą Ty głosiłeś całym swoim życiem.
Święty Janie Paul, Twoje nauki przypominają nam o wartości przebaczenia. Proszę, módl się za nami, abyśmy potrafili przebaczać sobie nawzajem i otwierać serca na nowe początki, kiedy napotykamy trudności w relacjach. Ojciec Święty, proszę, abyś pomógł nam umacniać nasze więzi poprzez wspólną modlitwę i obecność Boga w naszym codziennym życiu. Niech Twoje wstawiennictwo przypomina nam, że miłość w rodzinie jest odbiciem miłości Chrystusa. Święty Janie Paul, Ty, który oddałeś swoje życie, głosząc Ewangelię miłości, proszę, wyproś dla naszej rodziny łaskę życia według Bożych przykazań. Niech one staną się drogowskazem dla naszych decyzji i działań. Ojciec Święty, proszę, wstawaj się za nami, abyśmy zawsze byli otwarci na potrzeby naszych bliskich. Niech Twoje modlitwy pomagają nam dostrzegać piękno w codziennych chwilach spędzanych razem. Święty Janie Paul, Twoje życie przypomina nam, jak ważna jest wiara w chwilach radości i trudności. Proszę, pomóż nam umacniać naszą wiarę, która jest fundamentem naszej rodziny. Niech Twoje wstawiennictwo prowadzi nas do Boga. Ojciec Święty, proszę, pomóż nam budować naszą rodzinę na skale, którą jest Chrystus. Niech nic nie zdoła zniszczyć więzi, które nas łączą, a Twoje modlitwy niech umacniają nas w chwilach prób. Święty Janie Paul, Ty, który przez całe swoje życie promieniowałeś miłością Chrystusa, módl się za nami, abyśmy potrafili dzielić tę miłość między sobą i z innymi. Niech nasze rodziny będą świadectwem Bożej obecności w świecie. Ojciec Święty, proszę, abyś pomagał nam zachować cierpliwość i wyrozumiałość w codziennym życiu. Niech Twoje modlitwy wspierają nas w przezwyciężaniu trudności, które mogą pojawiać się w naszych relacjach. Święty Janie Paul, Twoje nauczanie przypomina nam o wartości rodziny jako wspólnoty miłości. Proszę, módl się za nami, abyśmy zawsze pielęgnowali te wartości w naszych domach, niezależnie od wyzwań, z jakimi się mierzymy. Ojciec Święty, proszę, wstawaj się za nami, abyśmy potrafili stawiać Boga na pierwszym miejscu w naszym życiu. Niech Jego miłość prowadzi nas do jedności i zgody w naszej rodzinie. Święty Janie Paul, proszę, abyś pomagał nam stawiać miłość i jedność ponad różnice i konflikty. Twoje życie było świadectwem wiary i miłości.
Proszę, wspieraj nas, abyśmy byli wierni tym wartościom. Ojciec Święty, w Twoje ręce powierzam nasze prośby. Proszę, prowadź naszą rodzinę do Chrystusa, abyśmy mogli cieszyć się jednością i miłością, które tylko On może nam ofiarować. Święty Janie Paul, w Twoje ręce składam dziś wszystkie potrzeby mojej rodziny, prosząc, abyś wstawiał się za nami u Boga. Niech Twoja modlitwa wyprasza dla nas łaski potrzebne do życia w pokoju, miłości i wierze. Ojciec Święty, Ty, który całe swoje życie oddałeś służbie Kościołowi i ludziom, proszę, módl się za nami, aby nasza rodzina mogła codziennie doświadczać obfitości Bożych darów. Niech Bóg nas wspiera w każdej chwili naszego życia. Święty Janie Paul, proszę, wyproś dla naszej rodziny dar cierpliwości i wyrozumiałości. Niech Twoje modlitwy pomagają nam przezwyciężać codzienne trudności i budować silne więzi oparte na miłości Chrystusa. Ojciec Święty, Twoje życie było pełne poświęcenia i oddania. Proszę, módl się za nami, abyśmy potrafili być świadomi darów, które Bóg codziennie nam daje, i dziękowali Mu za nie w naszych modlitwach. Święty Janie Paul, proszę, wyproś dla nas łaskę mądrości, abyśmy potrafili podejmować decyzje zgodne z wolą Bożą. Niech Twoje modlitwy prowadzą nas na drodze do Chrystusa i pomagają nam unikać tego, co może nas od Niego oddzielić. Ojciec Święty, proszę, wypraszaj dla nas dar pokoju. Niech Twoje modlitwy pomagają nam zachować harmonię w naszych relacjach i radzić sobie z wyzwaniami codziennego życia z wiarą i nadzieją. Święty Janie Paul, proszę, abyś wspierał naszą rodzinę swoją modlitwą, abyśmy zawsze byli otwarci na potrzeby innych. Pomóż nam dostrzegać Boga w każdym członku naszej rodziny i w każdym, kogo spotykamy na swojej drodze. Ojciec Święty, Twoje życie było przykładem ufności w Boże prowadzenie. Proszę, módl się za nas, abyśmy potrafili zaufać Bogu w każdej sytuacji i powierzali Mu wszystkie nasze troski i zmartwienia. Święty Janie Paul, proszę, wyproś dla nas łaskę zdrowia i siły, abyśmy mogli w pełni realizować swoje powołanie. Niech Twoje modlitwy umacniają nas w chwilach słabości i pomagają nam odnajdywać radość w codziennym życiu.
Ojciec Święty, proszę, abyś modlił się za nas, abyśmy zawsze byli świadomi Bożej obecności w naszym życiu. Pomóż nam żyć w sposób, który oddaje chwałę Bogu i świadczy o Jego miłości wobec świata. Święty Janie Paul, proszę, wyproś dla nas łaskę wierności Bogu w każdej chwili naszego życia. Niech Twoje modlitwy prowadzą nas do głębszej więzi z Chrystusem i pomagają nam rozwijać się duchowo. Ojciec Święty, proszę, abyś otaczał nasze rodziny swoją opieką, abyśmy mogli wspólnie wzrastać w wierze i miłości. Niech Twoje wstawiennictwo pomaga nam przezwyciężać trudności i odnajdywać radość w życiu z Bogiem. Święty Janie Paul, proszę, abyś wspierał nas swoją modlitwą, abyśmy zawsze byli otwarci na działanie Ducha Świętego. Niech Jego łaska umacnia nas w chwilach próby i pomaga nam kroczyć drogą świętości. Ojciec Święty, proszę, wypraszaj dla nas dar nadziei, abyśmy potrafili patrzeć w przyszłość z ufnością, wiedząc, że Bóg zawsze troszczy się o nas. Niech Twoje modlitwy przypominają nam o Jego nieustannej miłości. Święty Janie Paul, proszę, abyś otaczał nas swoją modlitwą, abyśmy mogli wzrastać w wierze i miłości. Niech Twoje życie będzie dla nas inspiracją do życia w pełni oddanego Chrystusowi. Ojciec Święty, w Twoje ręce powierzam wszystkie nasze prośby. Proszę, prowadź naszą rodzinę do Chrystusa, abyśmy mogli cieszyć się pełnią Jego łask i miłości. Święty Janie Paul, z głębi serca dziękuję za Twoje wstawiennictwo i za wszystkie łaski, które otrzymaliśmy dzięki Twojej modlitwie. Dziękuję za Twoją obecność przy naszej rodzinie i za Twoje wsparcie w trudnych chwilach. Ojciec Święty, Ty, który zawsze ufałeś Bogu w każdej sytuacji, proszę, ucz nas takiej samej ufności. Pomóż nam żyć w przekonaniu, że Boża miłość i miłosierdzie nigdy nas nie opuszczą. Niech Twoje modlitwy umacniają nas w wierze i prowadzą nas ku zbawieniu. Święty Janie Paul, Twoje życie było świadectwem miłości do Chrystusa i do Jego Kościoła. Dziękuję za Twoje nauki i przykład, który inspiruje nas do życia w wierności Bogu. Proszę, módl się za nami, abyśmy nigdy nie zboczyli z drogi, którą On dla nas przygotował. Ojciec Święty, Twoje życie przypomina nam o mocy modlitwy. Proszę, wypraszaj dla nas łaskę wytrwałości w wierze i w codziennym życiu z Bogiem.
Niech Twoje modlitwy prowadzą nas do głębszego zrozumienia Bożej woli i pomagają nam ją wypełniać. Święty Janie Paul, proszę, otocz nas swoją opieką, abyśmy mogli czuć się bezpieczni w Bożych ramionach. Niech Twoje wstawiennictwo chroni nas przed wszelkim złem i pomaga nam wzrastać w miłości do Boga i do siebie nawzajem. Ojciec Święty, proszę, módl się za nas, aby nasze rodziny zawsze były miejscem, gdzie Boża miłość jest obecna i gdzie każdy może znaleźć pokój i radość. Niech Twoje życie inspirowało nas do budowania relacji opartych na przebaczeniu i wzajemnej trosce. Święty Janie Paul, Twoje nauki są dla nas drogowskazem w codziennym życiu. Dziękuję za Twoją mądrość i za Twoje wskazówki, które pomagają nam odnajdywać Chrystusa w naszych codziennych doświadczeniach. Ojciec Święty, Twoje życie było przepełnione miłością do Boga i ludzi. Proszę, wypraszaj dla nas łaskę naśladowania Twojego przykładu w naszym codziennym życiu. Niech Twoje modlitwy prowadzą nas do świętości. Święty Janie Paul, proszę, abyś otaczał nas swoją opieką, abyśmy mogli czuć się silni i odważni w naszej wierze. Dziękuję za Twoje wstawiennictwo i za wszystkie łaski, które otrzymujemy dzięki Twoim modlitwom. Ojciec Święty, proszę, otaczaj nas swoją modlitwą, abyśmy mogli zawsze trwać w jedności z Chrystusem. Niech Twoje życie będzie dla nas inspiracją do życia w miłości i oddaniu Bogu. Święty Janie Paul, proszę, wstawaj się za nami, aby nasze rodziny były miejscem, gdzie każdy może znaleźć wsparcie i pocieszenie. Niech Twoje modlitwy prowadzą nas do głębszej relacji z Bogiem. Ojciec Święty, proszę, abyś modlił się za nas, abyśmy mogli być świadkami Twojej miłości w świecie. Niech nasze życie będzie odbiciem miłości Chrystusa do każdego człowieka. Święty Janie Paul, dziękuję za Twoją obecność w naszym życiu. Proszę, módl się za nami, abyśmy zawsze pozostawali wierni Chrystusowi i żyli w Jego miłości. Ojciec Święty, w Twoje ręce składam wszystkie nasze prośby. Proszę, prowadź nas do Chrystusa, abyśmy mogli cieszyć się pełnią życia w Jego obecności. Niech Twoje modlitwy będą naszym wsparciem w każdej chwili.
Na zakończenie tej modlitwy, święty Janie Paul, dziękuję za Twoje wstawiennictwo i za wszystkie łaski, które dzięki Tobie otrzymaliśmy. Proszę, módl się za nami, abyśmy zawsze trwali w Bożej miłości i pokoju. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Jeśli czujesz, że ta modlitwa Cię poruszyła, kliknij na kolejną, która pojawia się na ekranie, i dołącz do nas w kontynuowaniu tej duchowej drogi. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby być częścią tej wspólnoty modlitewnej. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę.